Salutations, Mr. Kennedy. Are you ready to hand over the girl?
Not this guy again.
I've taken the liberty of preparing some entertainment for you. Without further ado, the gallant knight protects the princess fair.
Dobra, mamy skrócik. Mamy skrócik. To ja chyba sobie jeszcze sprzedam parę rzeczy. Dobra, patrzcie jakie przedmioty, ile kapusty.
I'll buy it at my price.
Po co ci kapusta? Dobra. To możesz sobie zreperować.
If you want good as new.
Co by tu jeszcze naoliwić? A, powera tego.
Dazzled, are you?
35.
Don't get yourself killed now.
Dobra, idziemy na tego wariata. Dobra, ale wiecie, co przy okazji znalazłem? Lunetkę. Ja tam miałem lunetkę, tylko gdzieś mi się schowała. Gdzieś mi się schowała, proszę państwa. Ale już wszystkie systemy sprawne. Dawaj dziadygę. Dawaj dziadygę. Teraz tak, jak tutaj mamy kolejne wazy, to chyba idziemy tą stroną, co? Ale tu ładnie. Patrzcie kuszników. Patrzcie tam. Jaki pikny chłopiec. Pikny chłopiec. Co my tu mamy? Będziemy kręcić korbką? Coś jest potrzebne.
Leon, they're here!
Ah, the entertainment.
To są te zabawy. Kotka i myszkę.
Give me a break already.
Uuu. Dobrze siedzi hedzik. Witam. Żniwiarzy. Zostaw ją. Ty jesteś chory?
They keep coming.
Ashley. Kurde, niedobrze. Mogłem ją tam złapać. Dobra, spokojnie, spokojnie. Młoda damo, oj. Jak tam? Oh no. Złożył jajo. Ej, ale tu jest super nasze koło.
This should do the trick.
What? Dobra, dawaj tego.
No food for you.
Okej, ten spadł.
Out of the way.
No jest ciekawie. No daj tom. Kurde, nie mamy tych min, dobra. <laughs> Dlatego nie działało.
Ashley!
Kurde. I powiem wam, że nie jest dobrze. Oh no.
Jesus, it's got
Będzie chwila?
present for you.
Give me a warning next time?
Keep coming.
Ja cię kręcę. Dużo tego. No ile? Serio? Otwieraj tą paszczę. Powiem wam, że ci są tutaj mocni. Karaluchy. Nie ma wstawania. Ej, mocne są karaluchy. No, będzie ciekawie.
Leon.
Got cocky for a sec.
Ach, tam była w ogóle beczuszka, no ale nie byliśmy tutaj sprawdzać. Dobra, małe zasoby. Teraz muszę pozbierać, bo troszkę z shotguna mi wzięli. No. O, dobra. Tutaj jest kolejny shotgun. To co, możemy górę? Ale ta taka lawa śliska, jakaś taka bagienna. Nie podoba mi się to. O, tu możemy. Dobra, użyj. A czy to będę mógł wykładać? What? Dobra, wzięliśmy. A jeszcze tu kolega. Tu jeszcze kolega. Powiedzmy, że w ten sposób. What? Dobra, red. Po nóżkach. O kurde, ale dostałem. To teraz tak, pyk, to sobie użyjemy. Oh no!
One down.
No są mocni, nie powiem.
Są mocni. Oh no, no, no. I szczerze mówiąc, najpierw tych kuszników bym musiał. Tylko oni tak
Ashley!
mało dostępni.
You hurt?
No, I'm okay.
Okej. Nie wiem, czy tam możesz się bardziej schować. Czy chodź ze mną? Może chodź ze mną. Są gnyby. To tam coś za mną łazi, nie? O, ten. Marynowany. Oj, jeszcze tutaj. Dobra, ten niestety wyszedł z jamy. Czy ja będę mógł sobie zrobić... Dobra, do shotguna troszkę. Na fleszyka nie mamy tych dużych, a szkoda. No kurde, jak mnie ten denerwuje. Dobra. Powinien spaść z rowerka. Okej. Powiem wam, że lokacja jest dosyć tutaj ciężka. Dosyć ciężka. Okej, coś zielonego. Coś zielonego się tli. Nie wiem, czy oni jeszcze tam strzelają. Ale mnie to już nie interesuje. Ja robię swoje. Dobra, odpalaj furmankę. Tak, tam strzela jeszcze.
Ashley, let's go!
Dobra, let's go.
Ashley!
Ej, serio? Najlepsze by było, jakby teraz zginęła, nie? <laughs> Ale dobrze, że nie ma zdrowia. Szczerze mówiąc, dobrze, że nie ma zdrowia, takiego paska. Bo to byśmy się wykończyli. Dobra, jeszcze tutaj... O, to jest fajne. To jest fajne. I tu już chyba wszystko. Wiecie co, ja muszę mieć flesza zawsze. Muszę mieć flesza dostępnego, jak jest taka horda. Dobra, nie jest źle. Coraz wyżej. Dobra, tutaj koło też użyjemy.
A na tych balkonikach nic? No tam coś powinno być z przeciwników, nie? I serio nic by nie dali? Co za pazery? To już są pazery. Ej, ale blisko jesteśmy tutaj tych głównych drzwi. O, pięknie. Powiem wam, że też zamek zrobili kapitalnie, tak stylistycznie. Bo tam w oryginale to było tak, no sterylnie, nie? Takich detali to daleko szukać, ale też się podobało na tamte czasy, no. Tylko to już troszkę lat minęło. Patrzcie, tam jest jeszcze jakieś... Tu jest normalne kółko. Co my tu robimy? A, taką platformę. Okej, czyli to będzie po prostu to przejście.
Hidden platform?
No.
Little over the top, don't you think?
A chodź tutaj zobaczymy.
Come on.
Okay.
Ja? No dobra. <laughs> Zrobię to dla ciebie.
Okay?
Yeah, I got this.
O nie! Okej. Nie ja!
I'll cover you! Don't stop! Give me a break already.
A ja tutaj mam ekipę, czy tylko u niej? Dobra, tylko u niej. Leon! Oni mnie chcą porwać!
Be careful!
Nie.
One down.
Patrzcie, jakie to są. Jakie to są zbiry. Szkoda gadać. A idziesz na drugą? Okej. Oby nie był jakiś taki... No nie, ja jeszcze mam ekipę. Oczywiście, że tak.
Give me a break already.
Gdzie jesteś? Dobra, muszę mieć lepszy ogląd sytuacji. Dobra.
Okay, get back here!
Dawaj, dawaj. Dobra, idzie. Jest okej. Uuu. To było idealne.
Not bad, right?
No już. Ale patrzcie, jakie to są czuby. Oni tylko na to Ashley. Czuby to lekko powiedziane. Naprawdę lekko. Okej. Fajnie było? Nie, nie było fajnie. Co tu możemy skombinować? No jest jeszcze jeden fleszyk. Do shotguna, dobra, do shotguna. Pięknie, ale dzięki za pomoc i
On me!
Okay.
chodźmy razem. Tutaj przeładuj. O te kusze jeszcze by można. Tylko nie mam tych min za bardzo, no ale... Dobra mina do złej gry. A tu jest zła mina do dobrej gry. Dobra, czyli chcecie, żebym coś sobie potworzył. Rozumiem. Rozumiem. Z nożyka miałbym bolty. Nie trzeba. Będziemy po prostu używać przedmiotów. Zaraz się jeden nożyk zniszczy, to... A były tam jakieś skarby? Nie, na razie nie. Taki mały dziedziniec. No dobra. No dobra. A, i jeszcze tu z tego powderka byśmy mogli. Za piątkę. Dobra, niech będzie ten. No. Całkiem, całkiem. Shotgun. O dziwo nic. No to góra.
No problem.
O, teraz już bez problemu. No to będzie. Zabójczyni niezła. Rozumiem, że... O.
Hey.
Przestraszyłaś mnie.
You sure you're good?
Yeah.
O, tak samo jak ty, Leon. Będzie udawać twardziela.
Looks like the right place. You okay?
I think so.
Instead of worrying about her, worry about your own skin. Foolish little lamb. Temperance, child.
Ashley. Wait! Shit. Roost, come in. Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from Baby Eagle.
Say you.
Roost, you're breaking up. Do you read me?
One. In. Chopper.
Damn it. So much for that.
To jest jakiś dramat. Rozdział 8. Ale tutaj się dopiero zaczyna masakra. I teraz tak. Find Ashley. Czy ona mi wzięła ten nożyk? Niby nie, nie? O dziwo nie. Dobra, mamy coś tutaj. Jakieś super zasoby? Nie, musimy zobaczyć, co tam nasz handlarz uwielbiony. Tu się schowałeś?
Having a rough day, stranger?
I to bardzo.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
Uuu, body armor.
What you see is what I've got.
A tutaj mamy te miny. Dobra, to sobie kupimy.
Don't. I offer repair as
W sumie te miny też. Będę mógł sobie robić. Tune, co tam mogę sprzedać? Oj, bida jest na sprzedaży, nie? A tu masz coś nowego? Tu raczej nie. Na sprzedaży bida. Czekamy na jakieś fanty. No dobra, 20 koła.
well then, come back.
No wiesz co?
Any welcome.
No space?
Where you gonna put this? Your pocket?
Tak.
Stocking up while you can. Don't get yourself killed now.
Do kieszeni. Do kieszeni sobie włożymy. W gacie. Będzie ok. Dobra, to można skraftować z czymś? Dobra, z tym. Chociaż zaraz mi się nożyk skończy. To nie było mądre. To nie było mądre.
Ale serio nie mamy miejsca? Aż dziwne. Z tym nie skraftuję. Dobra, to wiecie co? Tego wywalimy. I jeszcze gunpowdera mamy. No, tutaj nie ma tych dużych. Może za dużo tych broni? No ale, dobra. Coś tam zawsze możemy użyć. Tego magnuma by trzeba. Oj, tego magnuma by trzeba. Troszkę sobie pohasać. Też to jest na byków, nie? Oj, niedobrze z wami. Oj, niedobrze z wami. Naprawdę. Ech, tu zamknięte. Niedobrze z wami. Są czuby, ale ta kamizelka fajna.
Gloria a las plagas! Gloria a las plagas!
Na pewno jest fajna ta plaga?
What's he doing? Sorry to interrupt.
Okej. <laughs> Tu chyba szkoda tej beczki na razie. Co on gada? Dobra, przesuń się. A ja mogę tego... Oh no. Ja mogę tego dziada unieszkodliwić? Eat shit. Crimson Lantern. Dobra, nie mam czasu na ciebie. Kurde, jeszcze tam jakiś kusznik? Witam serdecznie, ale lokacje są mega zawiłe.
They keep coming.
I te chłopy już naprawdę sobie poczyniają.
Next.
Dobra, ten coś tam dostał. Plecki. O dziwo do tego już mi się kończy ammo. Może by tak kuszy troszkę użyć? What? Skąd pan przyszedł? Z piwnicy?
No wątpię, że to użyję. Dobra, pięknie. Elegancko. Tu jeszcze możemy na dół, nie? Wymiana. Nie wierzę.
Damn it.
Czy ja nie mam noża? Uuu, ten ale... Nieźle zasiukany. Dobra, bierz i ładuj. Oh no. Dobra, to nie wygląda dobrze. Dobra, chodźcie tutaj. Miałbym coś dla was. Jakiś prezencik. Świąteczny, urodzinowy. Do wyboru, do koloru. Dobra, spadł z rowerka. No, nieźle. Niezłe byczki Fernando. I teraz gdzie my mamy? Tu jakoś się dostać. Ha. Sprawdzę sobie jeszcze tą górę i tam miałem latarynkę, nie? Latarynkę do czegoś użyjemy na pewno. Czy tu mogę wrzucać kamienie? Niestety nie. A zobaczmy tą latarynkę, co potrafi. Fabularne. Bardzo fabularne. Ziup. No ten nożyk bida, ale tu sobie skraftujemy. O, z tym bym chciał. O, do tego w sumie nie mamy. No. Okej. Ale ta kamizelka jest cudowna. Kamizelka jest cudowna. Czy ja to naprawdę mogłem użyć? <laughs> A, bolcik został? No to jest w sumie dobre, że te bolty zostają, nie? I co teraz? Czy ja mam się wrócić? Może coś tam zapalę, nie? Jakiś płomień. Płomień nadziei. Dobra, jeszcze tu zasoby. Zasobów nigdy za wiele, chyba że się skończy miejsce. O, tutaj zapalimy.
Kozły ofiarne. Baranki na rzeź. O, tu już armory powoli. No ładnie tu macie, ładnie. Dobra, skrócik chcemy. Tu jest taka.
Ah, it's locked.
Tutaj potrzebujemy Ashley. A może innego towarzysza? Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej!